Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Szanowni Państwo, Karol Nawrocki został złapany wczoraj jak wychodził, kiedy był wezwany na dywanik Jarosława Kaczyńskiego. Oczywiście ściemniał, kłamał, w jakiej sprawie był ten dywanik. Ja zacytuję Państwu, to jest prywatna korespondencja, ale co napisali do mnie koledzy. Międzynarodowe dynamiczne spotkania. 3 kropki, kobiety zagraniczne. Tam dalej jest ta jeszcze korespondencja, ale już no, nie obraźcie się Państwo, czytać jej Państwu nie mogę. I szanowni Państwo, możemy, zacytujemy za Wirtualną Polską dokładnie, jak to wyglądało. Opracował pan Mateusz Trzmiel. Promowany jako obywatelski kandydat na prezydenta Karol Nawrocki został przyłapany na wizycie w głównej siedzibie Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie. W tym samym czasie przy Nowogrodzkiej odbywała się narada kierownictwa partii. Przedstawiany przez PiS jako obywatelski kandydat na prezydenta, a po wyjściu z siedziba Prawa i Sprawiedliwości stwierdził, że był w niej udzielić wywiadu. Zupełnie przypadkiem w tym samym czasie trwała tam narada partii. Dopytywany przez dziennikarzy o powody nieobecności w siedzibie partii, Nawrocki odpowiedział, że był w stanie udzielić wywiadu. Nie chciał odpowiedzieć na pytanie, co to był za wywiad i dla jakiej stacji. Nie byłem na kierownictwie partii Prawa i Sprawiedliwości. Wywiad miałem. Nie byłem na tym spotkaniu. Nikogo nie widziałem z kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, mówi Nawrocki. To był pan w siedzibie PiS i nawet pan się nie przywitał z kierownictwem? Dopytywała dziennikarka Polsat News. Nie, byłem załatwić inną sprawę, odpowiedział Nawrocki. Dodał, że udzielony przez niego wywiad będzie bardzo ciekawy i dobry. Stay tuned. Możemy pojechać? Zapytał zniecierpliwiony kandydat na prezydenta. Dodał, że w sobotę pojawi się na Dolnym Śląsku, czyli dzisiaj. W piątek politycy Koalicji Obywatelskiej poinformowali o złożeniu zawiadomienia do prokuratury w sprawie kandydata na PiS na prezydenta RP. Chodzi o informację o Gazecie Wyborczej na temat apartamentu, z którego korzystał dyrektor Muzeum II Wojny Światowej i korzystał przez pół roku za darmo. Wiecie Państwo, tutaj jest znamienna również odpowiedź Oświadczenie muzeum. Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku wydało oświadczenie, w którym wskazuje na nieprawidłowości przy wynajmie apartamentu przez Karola Nawrockiego. Czytamy w nim ponadto, że pokoje te nie powstały jako mieszkania przeznaczone dla poprzedniej dyrekcji, bo pamiętajcie, że pokrętnie jakoś to tłumaczył nasz, czy ich kandydat na prezydenta, ten pan poprzednio, który no, jednak pracował, czy funkcjonował jako Alfons, niezwykle ciekawe. Według informacji Gazety Wyborczej Karol Nawrocki przez pół roku bezpłatnie korzystał z apartamentu w kompleksie hotelowym Muzeum II Wojny Światowej. Karol Nawrocki tłumaczył się, że nie mieszkał przez ten czas w apartamencie deluxe, a był on wynajęty na jego nazwisko. Muzeum wydało oświadczenie, w którym prostuje słowa prezydenckiego kandydata PiS. W podanych okresach apartament nie mógł być dostępny dla innych osób. Stoi to w sprzeczności z twierdzeniem Karola Nawrockiego. I tutaj, wiecie Państwo, obecni szefowie, oni tam na przykład nie korzystali ani razu z tego departamentu, z tego apartamentu. Wiecie Państwo, te pokrętne tłumaczenia, że korzystał z niego podczas, że były dwa razy w kwarantannie był, prawda? No, w sytuacji, kiedy no, ma 5 kilometrów do domu. Poprzednie te dziwne tłumaczenia dotyczące korzystania z samochodu służbowego, również niezwykle ważne. Cała ta niejasność, czy kandydat, czy można uczestniczyć w polityce szefowi IPN-u, no bo to jest wbrew ustawie IPN. Nie może się angażować w żadne działania polityczne. I wiecie Państwo, i ta żenująca odpowiedź dotycząca tego, co tam się działo, to znaczy, że tam były dynamiczne zagrania, znaczy dynamiczne spotkania zagraniczne, jakieś kretynizmy, szanowni Państwo. Tutaj koledzy sobie żartują, że spotkania dynamiczne, kobiety zagraniczne. I to jest element tego, co wiedzą służby specjalne, czym zajmowały się służby specjalne. Wiecie Państwo, to jest o tyle pokrętne, bo mnóstwo ludzi z PiSu złapanych na różnego rodzaju przekrętach nagle stosują taką metodę, że jest element niedopowiedzenia.
Element tajemniczości. No i oczywiście tutaj tłumaczenie. Ja nie dla siebie, ja dla kraju. No i oczywiście każdy jest tam, bo to jest kwestia jakichś służb naszych, tutaj wewnętrznych, albo to jest kwestia naszego wywiadu. Wiecie Państwo, te złapany i przyparty do muru pan Cieszyński w związku z tą aferą respiratorową, to tutaj gdzie się pan Izdebski skremował, wypłacił te sto kilkadziesiąt milionów w ciągu jednego dnia. W ciągu jednego dnia. I kiedy został przyparty do muru, oczywiście powiedział, że on tutaj zwróci się o to, żeby potwierdziły swoje rekomendacje pana Izdebskiego CBA, no i wywiad. I wywiad, szanowni państwo, miał te rekomendacje i cały czas te jego tłumaczenia szły w kierunku służb specjalnych. Tak, to, wiecie państwo, to można dowolne złodziejstwo tym taką narracją usprawiedliwić. Wyjątkowo ohydne. Według moich wiewiórek Nawrocki został wezwany tam na dywanik, ponieważ, wiecie państwo, Kaczyński rozumuje jednoznacznie. Jeżeli na początku kampanii ktoś używa tak mocnych argumentów, jakich użył między innymi redaktor Czuchnowski o tych jego cyrkach z apartamentem, prawda, tych rzeczach, to co tam zostało jeszcze? I zrobiono to, co robi się w takich kampaniach, powiedzmy, w stylu amerykańskim, czyli najpierw oni nie zrobili tego wcześniej, woła się kandydata i pyta się, słuchaj, co na ciebie może być? Ja spodziewam się, że oni już mają, co tam na niego może być, ale pytają się, co on tam dalej im powie, bo musimy być państwo przekonani, że to niedługo ujrzą światło dzienne kolejne jakieś działania pana Alfa. <laughs> Także Jarosław Kaczyński i ta cała grupa, wiecie jaka, będzie, no powoli będzie zmuszona, żeby ten kandydat na prezydenta został zmieniony. Chociaż tak naprawdę to powiem Państwu, że im już na tym nie zależy. Im zależy na podpaleniu Polski, im zależy na tym, żeby po tych wyborach, które najlepiej byłoby, żeby ich ta powołana przez nich izba, która nie jest sądem, w Sądzie Najwyższym, ta izba kontroli tych spraw publicznych orzekła, że wybory nie odbyły się, bo tutaj były niezgodne z konstytucją, nie wiem, PiS nie miał pieniędzy albo jeszcze coś tam innego. I oczywiście każdy kandydat niepisowski nie jest prezydentem. No, trwają różnego rodzaju rozmowy dotyczące ewentualnych różnych tutaj działań protestacyjnych, tylko te protesty mają być na wielką skalę, włącznie z blokadami. Rozmawiają z panem Piotrem Dudą, szefem Solidarności. Natomiast no, Nawrocki jest dla nich wielkim ciężarem wizerunkowym, no bo no wszystko jedno, czy oni już liczą, czy nie liczą, że on będzie jakoś się liczył w tych wyborach prezydenckich. No to jeżeli tam wyjdą jeszcze inne rzeczy, to będzie naprawdę olbrzymi kłopot. Będzie olbrzymi kłopot dla PiSu i dlatego on wyszedł z tego wywiadu, na którym był. Tak. Poszedł na wywiad mówiąc o wywiadzie, tak, no bo te bajki, które on tam opowiadał, dlaczego korzystał z tego departamentu, rozumiecie, znaczy apartamentu, on po prostu udostępnia dla służb specjalnych miejsce do spotkań. Bo koniecznie, bo służby muszą spotykać się dynamicznie <laughs> w apartamencie, który wynajmuje Nawrocki. Wiecie Państwo, no to są kpiny, tak, ale oni tak to robią. On zna wielu funkcjonariuszy, wielu ludzi ze służb. Prawdopodobnie szukają kogoś, kto im tę głupotę klepnie, bo już klepnął. No niestety mamy takie szefostwo służb, jakie mamy w tej chwili, ale spodziewam się, że to nie przejdzie. Tutaj jednak Kaczyński i reszta, z tego co wiemy, pan Brudziński podobno już jest taki naprawdę nastawiony bardzo negatywnie do Nawrockiego i chcą tę sprawę już zakończyć. Muszą jakoś z tego wyjść. Ciekawy jestem, co zadecydują w poniedziałek. Nie wiem, czy pan Nawrocki się rozchoruje, a może pan Nawrocki się zbuntuje i nadal zostanie kandydatem niezależnym, a będzie jakiś nowy kandydat zależny. Nie wiem, zobaczycie Państwo, jak będzie. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o kolejny wątek tej, jak Jarosław pewnie powie, aferki, nie jest afera, to kolejny wątek tej aferki to będą panie, które tam miały te dynamiczne spotkania, panie zagraniczne. Może nie zagraniczne, a może i polskie jaskółki. Czy jeżdżone na przykład. Na ten temat oczekujcie Państwo, będzie się działo. Naprawdę będzie się działo. Uważam, że to jest pilne. Czekajcie na poniedziałek. Zobaczymy, jak oni z tego no, GŁG, powiedzmy, się wygrzebią. My raczej nie. Oni tylko będą machali łapkami, coraz bardziej się zagłębiają. Alf to zawsze będzie Alf. Dziękuję Państwu. Do widzenia. Bardzo proszę. A proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału.